Posłannictwo od Boga jest po to, by mieć udział w Bożym zamyśle, by wziąć udział w Bożym miłowaniu i stać się wspólnikiem spraw Bożych. Tu wybraństwo i posłannictwo idzie w parze z łaską uposażenia. I tu nie trzeba szukać w sobie ludzkiej nadzwyczajności, jej nie ma, lecz trzeba zauważyć dar, który dał Bóg, dar istnienia, dar rozumienia, dar słowa. Posłannictwo Boga jest na pokrzepienie i podtrzymanie współczesnego pokolenia. Dlatego ono nie musi nieść czegoś radykalnie nowego, lecz zawsze żąda radykalnego miłowania, aby wypełnić wolę Bożą i siebie od zguby ocalić. Ważnym jest być Bogu zawierzonym i oddanym. Kto się tak ugruntuje w Panu Bogu, będzie wolny od wielu ziemskich lęków i przeszkód, a to, co wpływa na niekorzystny nastrój chwili, nie będzie miało oddziaływania ostatecznego. Dlatego, że wyznawcą Jezusa trzeba być w dniach pomyślnych i trudnych. Wszystko trzeba przyjąć jako dar od Boga i zyskiwać go jako Jego posłannictwo, które jest łaską współbrzmienia z Bożym Słowem i Bożą racją. Pan Jezus, dając przypowieść o siewcy, mówi o tym, że wszyscy ludzie jak wysiane ziarna wymagają gorliwości, współpracy i wytrwałości z Panem Bogiem.
Wytrwałość, gorliwość i wierność prowadzą człowieka na życie trudne, ale owocne. Kto chce być uczestnikiem życia łatwego, nieutrudzonego, przyjemnego, ten za przeszkodę będzie miał każdą przeciwność, będzie się od niej uchylał po to, żeby uratować samopoczucie i dobrostan chwili bieżącej. Nie po to człowiek żyje, by nie cierpieć, tylko po to człowiek, żyjąc i cierpiąc, ma wytrwać w wierności Panu Bogu bez względu na ból, cierpienia i okoliczności zewnętrzne. Stworzył ciebie człowiek, stworzył ciebie Pan Bóg nie dla doczesności, lecz dla wieczności. Dlatego doczesność przepadnie. I niech przepadnie. Zużyje się na pewno. Lecz owocem przeżytej doczesności ma być twoje uświęcenie, czyli bliskość z Bogiem, jedność ducha z Nim i współmiłowanie z Panem Bogiem. Współmiłując, współmiłując z Bogiem, stajesz się Jego wspólnikiem. Wtedy człowiek jest nie tylko na Jego obraz i podobieństwo z powodu stworzenia, ale również z powodu miłowania i zaangażowania w sprawy własne i cudze według Bożego zamysłu dla Bożej sprawy. Zaufaj Panu Bogu, abyś był odważny żądać i mówić. Masz żądać prawości, mówić przeciwnościom nie, nie i sprzeciwiać się temu, co by ciebie niszczyło jako człowieka i przeciwstawiało Bogu jako stworzenie. Stworzył cię Bóg dla wielkich spraw. One zaś są jakimś już udziałem w majestacie Bożym, który jest dany świętym zbawionym. Ponieważ uczestniczysz w sprawach większych od tego, co widzisz i poznajesz, dlatego proś Boga o cierpliwość, abyś do końca wytrwał w łasce i pozwolił się obdarować wielką miłością w wieczności.
Łaska boska, dar Boży jest jak budulec, do którego trzeba dołączyć gorliwość własną. Łaska współ- żąda współpracy, trudu, ofiarności. Ponieważ jednak czynność człowiecza jest marna i człowiek ma słabe panowanie nad sobą, dlatego i w tym wymaga interwencji i tu z pomocą przychodzi pragnienie wypełnienia się Bogiem. Ma to miejsce w postawie zawierzenia, czyli schronienia się w mocy Boga. Najbardziej ludzie schraniają się i najłatwiej w miłości Matce Najświętszej. Ktoś jej zawierzy, jest z nią niejako pod krzyżem i otrzymuje też krzyżowe łaski, które spływają od Jezusa. Dlatego człowiek sobie nie wystarcza i potrzebuje Bożej mocy. Ta Boża moc musi wypełnić człowieka i intensywność tej Bożej mocy potrzeba, by była przyjęta wielką i narastającą tęsknotą za Bogiem, bo pragnienie Boga można porównać i do tęsknoty, i do głodu. Tak jak naczynie. By się z niego wylewało, musi być przepełnione po brzegi, a jeżeli jeszcze tam się coś wlewa, to się rozlewa. Tak i siebie trzeba potraktować jak takie naczynie na łaskę Bożą, by się wypełnić, przepełnić, by stać się tym, który uprasza, jakby rozlewa łaskę pozyskaną dla siebie, rozlewa na innych. <clears throat> Intensywność zawierzenia Bogu jest równoznaczna z intensywnością przyjęcia łaski i upraszania jej dla innych. I tego ci trzeba. Taka gorliwość zawierzenia jest gorliwością wielokrotnego plonu ziarna rzuconego w glebę. A jak ci Pan Bóg nie wystarczy, to cię będzie nosiło po tej ziemi, będziesz szukał siebie swego, tu, tam i gdzie jeszcze, i co jeszcze. Bóg powinien wystarczyć. A życie ma stać się cierpliwym czekaniem ratunku od Boga.
Ci, którzy się urządzają na tej ziemi, <clears throat> mają zmienić temat zainteresowań. Mają się urządzić na wieczność. Kto się urządza na ziemi, ten do wieczności pójdzie nieurządzony. No i co z nim będzie? Ten nieurządzony na wieczność to jest ten nieuświęcony. Ten, który nie miał zainteresowania, by do Boga przynależeć. Jemu wystarczyło to, co Bóg jemu dawał. Ale nieurządzony przed Bogiem jest człowiekiem niekonsekwentnej wiary. Wprawdzie Bóg wystarcza, ale jak nie ma zainteresowania Bogiem, to wystarczający Bóg jest nieprzyjęty. Módl się więc o to, byś miał litość nad sobą i byś był całkowicie w sposób narastający, coraz bardziej oddany Bogu i trwający przed Nim. Głód Boga oznacza wypełnienie Bogiem, a schronienie się w Bogu to jest zabezpieczenie się. Tej postawy ci trzeba. Trzeba o nią prosić, w niej trwać i doznasz ocalenia.